Dzisiejsze Morning Pages nagrywam w parku w Młochowie. To takie wspaniałe miejsce niedaleko mojego domu, idealne na poranny spacer. Ale okej, zaczynamy. A więc, jaki związek mają ze sobą śledzie i podstęp? <laughs> Chyba żadnego, ale śledzenie i postępy już dużo większy. A chodzi oczywiście o to, aby śledzić swoje postępy. Szczególnie gdy masz zaplanowane cele, których osiągnięcie wymaga dużo czasu. Inaczej skąd będziesz wiedział, że posuwasz się do przodu? Gdy długo pracujesz nad ważną dla ciebie rzeczą, po jakimś czasie może wydawać się, że stoisz w miejscu. Śledząc postępy, wszystkie drobne kroczki, będziesz miał okazję spojrzeć za siebie i zobaczyć, gdzie byłeś przez parę miesięcy temu. Jak daleko tak naprawdę się posunąłeś? Czy pracowałeś wystarczająco ciężko? Czy było warto? To zupełnie jak codzienne poranne sprawdzenie swojej wagi. Z dnia na dzień możesz tracić po sto dwieście gramów. I czasem łatwo przeoczyć tak mały kroczek, ale przez miesiąc uzbierasz z tego już kilka kilogramów. Jednak bez zapisywania codziennych rezultatów, skąd będziesz wiedział, jak dobrze ci poszło?